Witam serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek zmagań mocarnych rywali. <laughs> Nie pamiętam, jak to się nazywało.
No.
Jest ze mną Jay. <laughs>
No jestem. No witam.
Dzisiaj gramy w Hoops, czyli koszykówkę.
No gramy. Czekaj, ja sobie spróbuję, ja sobie jakieś auto może kupię.
W to jeszcze nie graliśmy przeciwko sobie. Jay, później sobie kupisz auto.
No, no fuks. Czekaj, bo są... Ej, jakie fajne to są w ogóle.
No, no.
Dobrze, joininguję. Okej.
Auto, okej. O nie.
Ale tu będzie zabawnie. Ale może być też ciężko, ale będzie zabawnie.
To będzie... Wszystko to jest zabawki.
<laughs> No też no nie od boku, kurczę, szkoda.
No.
Dobra, ale i tak zaskoczę.
Zaskocz.
Wiedziałem, że nie będziesz skakać. Kurde.
Wiedziałem, że ty nie będziesz skakać. O Boże, to najlepszy tryb, w którym nie potrafimy grać. To znaczy gramy do... graliśmy raz dwa na dwa, <laughs> ale to nam nie szło najlepiej przez cały mecz.
Ej, no nie. Jakie? Nie, dużo razy chyba graliśmy, to dwa czy trzy.
To znaczy na odcinku tylko jednym.
A no, ta, no tak, tak, tak. Poza odcinkiem nic nie gramy.
No. Znaczy czasem tam zagramy coś poza odcinkiem, ale to nie dużo. To raczej jak jest jakiś błąd czy coś.
Jak na przykład kogoś wywali.
No. <laughs> Hashtag Jay. O Boże. Ojej. O masz.
Co ty do busta lecisz? No i tu po busta się zderzamy.
No nie! To bramka, zapomniałem, że to tutaj nie wjeżdża. Leć.
Kurde, te busty mi bierze łachmyta cały czas.
<laughs> Dobry, jesteś w koszach? W sensie na żywo?
Nie.
Ja mam medal nawet. Za jakiś tam...
Beznadziejnie nie potrafię rzucić. Ja dobrze bronię, w sensie te spod kosza łapię. Tylko to umiem.
Ja byłem na zawodach z kosza i mam medal. I miałem ten, kasę. W sensie jak to się nazywało? Jak się nazywa, jak dostajesz kasę?
M V P. Kasie, Money. M V P?
Ale nie, ale w sensie... Nie, to ze szkoły to było. Jak, jak to się nazywa?
Jak kasa.
No za jakieś osiągnięcia dostajesz kasę.
Stypendium.
O właśnie, dostałem za to stypendium.
Serio?
Tak.
Ile? No dobra, to dobra, nie będę pytał.
Dwie stówki. A ja tak nie lubiłem nigdy grać w kosza.
Poczekaj. Jak to ładnie, jak ja to ładnie biję.
<laughs>
Co? Ja już taki pewny byłem. Mówię taką przewrotę fajną.
Ja tak słucham, jak ja to ładnie wbiłem. I tak czekam, aż się zorientujesz, że nie, nie wbiłeś. Nie ma.
A ty wiedziałeś, że to nie wejdzie?
Dobra. Tak, bo z mojej perspektywy to było dobrze widać.
No nie. Uff. Całe szczęście. Ja myślałem, że trafisz.
Chciałbym.
No nie no. Żenada. <laughs> Czyli od razu ile? Nie. Ty. Dobra.
Nie.
Trudny trybik, nie ma co. Ze wznowienia chyba najłatwiej.
Co?
Ze wznowienia jak na wprost się zrespimy, to jest jedynie wtedy można trafić jakoś.
Dobra.
Boże święty, nie ma!
Nie.
Nie. Chamskie to jest.
Nie, nie trafiłem. Myślałem, że dotkniesz to chociaż.
Dlatego wiedziałem, że będziesz tak myślał. Nie. A!
O, brawo.
Jak się to samo, bo ja walnął.
Nie wiem, co teraz mówię, walno to.
W tym już trzeba być udanym, żeby samobója walnąć.
Nie mów nic.
Jest. Uff.
Nie, dobra, tak, jest taka kamera na... Nie.
Aaaa!
Nie.
Tak!
dwadzieścia sekund.
A teraz może być wznowienia będzie.
Co?
Teraz wznowienie będzie. Zobacz, o nie, z boku.
Ale z boku.
Dobra. Jola. Jest, Boże.
Please, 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 please. No nie wiesz. To, nie, ja już nie, to już nie będzie blisko, nie, nie zdążę być blisko.
No, no.
Bo mnie rozwalasz. Jeszcze mnie zrespiło w pośladzie.
O to w tym chodzi. Wal o ziemię, dobra. Uff.
<sighs> Tu bez do... Dobra, nieważne.
Buzzer beater, dostałem trofkę.
Czułowkę.
Trofkę. Ale emocje były...
Czułowkę.
O, teraz mam mniejszy ping od siebie. I co?
<laughs> Trudno. Przynajmniej nie mam sto ponad.
No, tak to jest, jak każdy w domu się podepnie do neta.
Jest equip to blue. Co?
Tak to jest, jak każdy w domu się do neta podepnie. Paroma urządzeniami. <laughs> Dobra. O ja, jest znowu na baku. Dobra, jalo. Aj, jakby ktoś został, to by miał ładnie. No nie. A.
<laughs> Się odbiliśmy.
A tutaj też można grać w tym, w trybie. W, z perkami, jak to się nazywa.
Co?
Tutaj też można grać w tryb...
Rumble?
O właśnie, no.
Nie da się w koszykówkę Rumble grać.
Da się, da się, tylko są inne tryby. Inne bronie, nie wszystkie. Da się. Da się, da się, bo widziałem niegdyś.
Może jakieś mody na F C czy coś.
Nie no, w sensie da się, ale na prywatnym. Tak jak my gramy zresztą.
No.
Odbij się, odbij, wpadnij, no nie. A. Ojeju. Dobra.
Coś ty do swojej chciał?
Nie, ja to taktycznie odbiłem od tego.
Mhm.
Trafi?
Nie.
Nie.
Gdzie ty? O, dobra.
Tu. Traf, traf, traf. Nie.
<laughs> Nie, podbiło mi za wcześnie.
Ach. A, to nie.
To jest wszystko na styku.
<laughs> No.
Nie, nie trafiłem. Jak mi to podbił jakoś.
Dobra, mam boosta.
Nie. Teraz z gustem twoim to nie zatrafię.
Ach.
Chyba że sam go zbiorę. Tak to właśnie zrobiłem. Tak to właśnie wejdzie. Dobra, nie wejdzie.
No nie! Ach, chciałem to tak ładnie dobić.
Chciałem. Dawaj, chodź. Dobra. Rzucę. O ty, jakbyś to
Ninja. Nie! Uff. I teraz patrz, tutaj naj, najtaktyczniejszy strzał. No i nie doleci. No nie wierzę.
nie trafił z czegoś takiego.
No nie. Wiesz, przynajmniej czasem trafiamy w to. No, <laughs> dobra.
<laughs> Nie mów nic.
No nie, jak mi zgarnął, a już miałem wymierzoną. No nie, no co za... Nie, samobój.
Wejdzie?
Ja pierdzielę.
<laughs> No nie.
Aj.
Dlaczego to jest wszystko na styku?
Aj. Jest, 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 jest. Nie. A. <laughs> Co za dźwięk.
<laughs>
O nie!
Wejdzie? Wejdzie! To jest jeden gol! Jest, jest, jest!
A już miałem epic save'a robić.
Mi się udało w końcówce. Tobie też.
Ach, tak.
Dobra.
Nie.
Dobra.
No nie.
Udało się.
Jeszcze zobaczę.
Nareszcie, tyle się z tym męczyć. Aż mi się kamera przełączyła, lol.
Jak mi zdjął żyć. A ja jeszcze celowałem tak, żeby trafić równo w środek.
Czyli teraz tego nie, nie zdrzejować.
No nie. O, co za dupek.
<laughs> Jest! Dobra, jeden jeden. Dałem buzzer, buzzer beater.
Ach, teraz jazda. A, toż to wcześniej dostałem.
Odlatuję.
No nie.
Dostałem jakąś antenkę nową, ale wolę tego ziemniaka.
Kurde, ale mecz był. Aż znowu w końcówce.
Ale takie bramki w końcówce jedziemy, że to jest...
No, to tak wkurza, jak stracisz.
<laughs> No trochę, trochę.
No, no trochę, trochę.
Coś o tym wiem.
No, no.
Poprzedniego meczu i jeszcze jedn innych.
<laughs> Nie, zwłaszcza ten jeden.
Nie trafiłem.
Wiesz, który?
Co?
Zwłaszcza w tym jednym.
Wtedy... Wtedy co mi strzeliłeś w ostatniej jeżem?
No. Nie można tak robić, panie Jayy'u. A, triksy. O kurde.
No kurde, żaden gol był. Nie.
No nie.
<laughs> Dobra.
Aj. Aj, nie, no nie.
Spadającego boosta.
Nie.
Proszę, please, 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 żaden gol.
Nie ma.
No nie.
No nie, no.
Gol?
Proszę. Nie.
Nie. <laughs> Nie.
<laughs> To jest słabe. Jak tak ci się odbija. No nie.
Ja co chwilę po boostach jeżdżę.
Nie, nie trafiłem tak ładnie.
Ty to we. Kurde.
No. Jasne, jasne. Proszę. Nie. Nie!
Weszło. Trochę fartownie, ale...
Ale proszę, że chociaż raz na środek nas dało.
Ale wiesz.
Bo to jest chamskie, że z boku. No nie. O jest. Ale full focus był w ogóle. Co za chamstwo w państwie.
<laughs> Musiałem, to jest już takie na potwierdzenie, tego już nie odrobisz.
<laughs> Skąd wiesz?
Zaczekałem, wiedziałem, że, że nie trafisz.
Tak, tak. Jeszcze zobaczysz.
Teraz mogę sobie polecieć.
Co? Ja pierdzielę, za późno wystartowałem. No nie!
<laughs> Jest, jest, trzy. <laughs> Jest. Ale dzisiaj...
Dupa. Och. <laughs>
<laughs> Ale to są jeszcze trzy minuty, człowieku. W Rocket League to jest cały mecz praktycznie. Że tak powiem.
No.
Ale nie wejdzie.
Nie, jak to?
Ale coś tam ogarnąłem tej koszykówki.
Chamstwo. A, dupa. Teraz już będzie cholernie ciężko odrobić. Dwa razy zawaliłem przy wznowieniu.
Dwa razy ja po... No nie, wziąłeś mi boosta.
O, Oskar się mamusi.
Czemu w to trafiłeś? Czemu w tego nie, to nie trafiłeś? A bo to nie jest na normalne bramki, ty cepy.
No kurde.
To jest na takie, że, że samobój jeszcze, no.
Dobra. Spoko. Full control.
To wejdzie. Ale żeś to zmaścił, to by weszło.
Nie weszło. Za lekko leciało. Teraz wejdzie. Albo nie.
Nie.
No nie.
Czekaj. Czyli bo nie ogarniałem. O ty.
Nie, no, no nie da się. No po prostu się nie da. No nie, no nie.
Czekaj, bo ja takie coś widziałem, takie szoty, że... Dobra, nieważne.
No no. Chamstwo. Wynik nie odzwierciedla meczu.
<laughs> To wzięcie... To wzięcie boosta. Wziąłem boosta, <laughs> czyżbym wziął boosta.
<laughs> Co?
Specjalnie wykorzystałem chyba, je... miałem stówę.
<laughs> Co za cham?
Wykorzystałem jeden i wziąłem typowo boosta, żebyś nie mógł wziąć.
Nie, chamstwo w państwie. No nie. Proszę. Jest.
<clears throat> dwadzieścia sekund. Dwa razy trafisz z powietrza i będzie.
Aha. No spoko. No co za cham. I prostak. Nie!
<laughs> Dziękuję bardzo. Jak zawsze win. Easy win. Easy win. Ktoś jeszcze ma jakieś...
Nie ma mowy. Dobra. Dzięki za oglądanie, cześć.